Jestem wtedy bardzo zawstydzona. Kiedy upominasz mnie przy innych, czuję się zawstydzona. Wszyscy na mnie patrzą i myślą, że zrobiłam coś bardzo złego. Czuję się gorsza. Inne dzieci mogą się ze mnie śmiać albo myśleć, że jestem niegrzeczna. To sprawia, że czuję się smutna i niepewna. Nie rozumiem, co zrobiłam źle. Gdy mówisz do mnie ostro przy innych, bardziej skupiam się na tym, że jestem zawstydzona, niż na tym, co mam poprawić. Boję się mówić przy ludziach. Jeśli często mnie upominasz na oczach innych, mogę bać się odzywać albo robić coś przy innych osobach, bo będę się bała, że znowu mnie skarcisz. Chciałabym, żebyś mi to powiedział na spokojnie. Gdybyś powiedział mi o tym na osobności, lepiej bym to zrozumiała i nie czułabym się źle. Czuję, że mnie nie lubisz. Nawet jeśli wiem, że mnie kochasz, to kiedy upominasz mnie przy innych, czuję, jakbyś chciał, żeby wszyscy wiedzieli, że jestem niegrzeczna. Mogę się rozpłakać i czuć się jeszcze gorzej. Nie chcę płakać przy innych, ale czasem nie umiem się powstrzymać, a potem jest mi jeszcze bardziej wstyd. Lepiej uczę się, kiedy mnie nie zawstydzasz. Gdy mówisz mi coś spokojnie, wtedy bardziej to do mnie trafia i łatwiej jest mi się poprawić. Chciałabym, żebyś traktował mnie tak, jak chciałbyś być traktowany. Czy ty chciałbyś, żeby ktoś zwracał ci uwagę przy wszystkich? Pewnie nie, prawda? Ja też tego nie lubię.